Cześć, witam Cię na kanale. A dzisiejszy odcinek pokrótce poświęcę tematowi, jak nie należy montować drzwi. Niestety niepoprawny montaż ościeżnicy może skutkować tym, co jest pokazane właśnie na filmie, czyli zawilgoceniem ościeżnicy od dołu. No niestety większość futryn jest wykonane z M D F-u. No a sam M D F bardzo nie lubi wilgoci. No dobra, a przechodząc do sedna, co tutaj poszło nie tak? Po pierwsze, przed montażem ościeżnicy jej dół powinien być zabezpieczony silikonem. A jeśli są to drzwi do łazienki, to powinny być zdylatowane od posadzki przynajmniej te dwa milimetry, a następnie znowu zaciągnięte silikonem, oczywiście z minimalnym promieniem. No bo niestety nie trzeba dużo wody, aby drzwi tak napuchły i z czasem okleina odeszła. Wystarczy, że drzwi będą dwa trzy razy zalane, no i efekt będzie taki jak na filmie. Jeśli chcesz zobaczyć, jak wygląda poprawny montaż drzwi, to zasubskrybuj kanał. Niedługo na kanale pojawi się poradnik z poprawnym montażem drzwi. A jeśli masz coś mądrego do napisania, to zapraszam do sekcji komentarze. Kolejny dość poważny błąd to nieskręcenie opasek drzwiowych przed montażem. No i może na początku to nie stwarza jakiegoś większego problemu, nawet wizualnego, no ale z czasem im dłużej futryna będzie pracować, to wygląda to coraz gorzej i opaski się coraz bardziej rozjeżdżają. Następny często spotykany błąd to źle wyregulowane skrzydło drzwiowe, co skutkuje tarciem skrzydła o futrynę. Z czasem może to skutkować zniszczeniem okleiny. Zdarza się również tak, że samego skrzydła nie idzie już wyregulować, bo sama ościeżnica została krzywo wstawiona. No i po prostu nie ma miejsca na skrzydło. Idąc dalej, czasami spotyka się źle zamontowaną klamkę, co skutkuje tarciem rozety o skrzydło drzwiowe, no a z czasem niszcząc samą okleinę. No dobra, a czego tutaj zabrakło? Kilku dodatkowych wkrętów kontrujących, które nie pozwalają się ruszać rozecie w chwili naduszenia klamki. Nadmienię tylko tyle, że te wkręty zawsze są w komplecie. No mi jeszcze się nie zdarzyło tak, żeby ich nie było. Taka mała rzecz, a taka potrzebna. Ostatni błąd, który omówię w tym odcinku, to niekontrolowane pianowanie drzwi. No tutaj tej pianki jest zdecydowanie za dużo. Wyszła na samą futrynę, no i oczywiście ją obkleiła. Wyczyszczenie tego to naprawdę nie lada wyzwanie. A wystarczyło użyć taśmy malarskiej. No dobra, w tym odcinku to już będzie wszystko. Dzięki wszystkim za oglądanie i do następnego. Cześć!